Różne legendy o stworzeniu świata. Pojęcie o początku świata jest u ludów pierwotnych zupełnie inne niż u wyznawców tzw. religii wyższych, mianowicie nie pozostaje ono w sprzeczności z naukową zasadą niezniszczalności i niestwarzalności materii, zasadą oczywiście nieznaną ludziom pierwotnym. Ich Bóg nie tworzy świata z niczego, jak Bóg żydowsko-chrześcijański, przez wyrzeczenie magicznego słowa niech się stanie, lecz formuje ten świat z istniejącego już przedtem materiału, porządkując go i układając własną ciężką pracą fizyczną. Zależnie od otoczenia zewnętrznego inne legendy o stworzeniu świata powstają u wyspiarzy, inne zaś u mieszkańców stepów i pustyń. Wyspiarze widzą wkoło siebie niezmierzone przestworza morskie, wyobrażają sobie pierwotny stan świata jako bezbrzeżne morze, z którego dopiero później wyłania się ląd stały, czy to przez osobistą pracę Boga zrzucającego skały z nieba, na przykład w ten sposób Bóg Tangaloa zrzuca dwie skały, z których jedna tworzy wyspę Savaii, a druga wyspę Upolu w grupie Samoa. Czy też, że fale morskie samoistnie zbijają w kupę masy iłu, a na nich wyrastają rośliny wodne, wśród których wylęgają się robaki i skorupiaki, a wreszcie powstają w różny sposób ludzie. To inna legenda samoańska. Ludy pasterskie zamieszkujące stepy lub pustynie wyobrażają sobie, że ziemia była pierwiastkowo gołą, pustą równiną. Pierwszym twórczym czynem ich boskiego prarodzica było zesłanie deszczu lub też wyczarowanie w inny sposób ożywczej wilgoci. Na przykład u afrykańskich Masajów z krwi smoka zabitego przez ich boskiego przodka Ngai. Rozwija się bujna roślinność. Potem w rozmaity sposób tworzy Bóg człowieka i osadza na ziemi. Następnie stwarza bydło. Na przykład u tychże Masajów Bóg Ngai tworzy mężczyznę w niebie, a kobietę na ziemi. Również w niebie tworzy bydło rogate, osły, kozły i owce i spuszcza je na ziemię. Oczywiście różnych odmian legend o stworzeniu świata u różnych ludów jest bez liku.